Hej, witamy w nowym filmie. Dziś pokażemy wam dziesięć osób, które są niesamowicie silnymi i naprawdę dobrymi w walce. W niektórych przypadkach trenują oni całe życie, aby stać się dobrym w swoim fachu. Pokażemy wam dziesięć osób, z którymi na pewno nie chcecie zadzierać. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Michael Jai White to amerykański aktor i zawodowy wojownik sztuk walki. Urodził się na Brooklynie w Nowym Jorku i zaczął trenować jiu-jitsu w wieku siedmiu lat. Obecnie posiada czarny pas w siedmiu stylach karate i zdobył dwadzieścia sześć tytułów mistrza sztuk walki, w tym wielokrotnego mistrza karate. Michael specjalizuje się w taekwondo, kobudo, brazylijskim jiu-jitsu, taekwondo, wushu i kyokushin. Jego pełny styl obejmuje więc wiele aspektów różnych sztuk walki. Pozwoliło mu to zostać choreografem do kilku scen walki w filmach Stevena Seagala i Jean-Claude Van Damme. Jeśli kiedykolwiek grałeś w grę Mortal Kombat, prawdopodobnie rozpoznasz go w postaci Jacka Briggsa. Grał także w takich filmach jak Blood and Bone, Spawn i Mroczny Rycerz. W filmie, który znalazłem, uczy byłego wojownika ulicznego i M M A Kimbo Slice, jak prawidłowo uderzać. A w dwa tysiące osiemnastym roku otrzymał swój ósmy czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu, więc na pewno jest to osoba, z którą nie chcesz walczyć. Numer dziewięć. Kiedy zobaczysz Sajada Gharibiego, od razu pomyślisz, że wygląda bardzo zastraszająco. Sajad jest irańskim kulturystą i urodził się w Ahvaz, mieście w Iranie. Stał się sławny na całym świecie dzięki swojej specjalnej budowie ciała. Jego objętość mięśni jest niezwykła. Wiele osób nazywa go również irańskim Hulkiem lub perskim Herkulesem. Obecnie ma ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy followersów na Instagramie. Ten dwudziestosiedmioletni mężczyzna ma metr dziewięćdziesiąt wysokości i waży około sto osiemdziesiąt kilogramów. Jego posiłki składają się z owoców, ryb, kurczaka i dużej ilości mleka przez cały dzień. W rzeczywistości podczas treningów jadł jedenaście specjalnych posiłków. Chciałby również wziąć udział w M M A. Krążyły pogłoski, że zawalczy z Martinem Fordem, ale później zostało to odwołane. W tej chwili nadal szuka przeciwnika. Numer osiem. Tony Jaa jest wojownikiem sztuk walki, który urodził się w Surin, prowincji w Tajlandii. Jest choreografem, aktorem, buddyjskim mnichem i znany jest z robienia własnych akrobacji w filmach. Tony dorastał w odległej wiosce i dorastał oglądając filmy. Był zafascynowany filmami akcji Bruce'a Lee, Jackie Chan i Jet Li. Tony jest bardzo wysportowany i miał wiele sukcesów w przeszłości w różnych zawodach gimnastycznych, a później nawet w walce na miecze. W niektórych przypadkach zdobył nawet złoto. W końcu zaproponowano mu jego pierwszą pracę jako kaskader w filmie. Następnie wystąpił w kilku produkcjach takich jak Ong Bak, w którym zagrał główną rolę. Film ten doczekał się trylogii i zdobył wiele nagród i nominacji. W filmie tym pokazał różne style walki, takie jak Muay Thai, Muay Boran, Wushu, Judo i Taekwondo. Jednym z najsłynniejszych filmów, w którym również zagrał, jest Szybcy i Wściekli siedem w reżyserii Jamesa Wana.
Numer siedem. Mackenzie Emori, obecnie dwudziestotrzylatka z Kalifornii, rozpoczęła sztukę walk, gdy miała sześć lat. Pierwotnie zaczęła brać lekcje gimnastyki i dodała do swojej listy zajęć balet, jazz step i hip-hop. Pewnego dnia postanowiła wziąć udział w kilku lekcjach karate z jedną z koleżanek. W dwa tysiące piątym roku miała swój pierwszy lokalny konkurs karate, w którym udało jej się zdobyć pierwsze miejsce. Mackenzie była bardzo zmotywowana i uwielbiała wszystko, co związane ze sztukami walki, od pierwszej chwili, kiedy stanęła na macie. Dziś jest uważana za jedną z najlepszych artystek i trickerów w dziedzinie sztuk walki na świecie. Głównie za pomocą miecza lub kamy, która jest tradycyjną japońską bronią. Na swojej stronie internetowej podaje, że ponad sześćdziesiąt jeden razy była mistrzynią świata w sztukach walki. Dziś prowadzi własne kursy, prywatne lekcje i jest inspiracją dla młodych dziewcząt i kobiet w sztukach walki. Numer sześć. Shaolin Kung Fu jest jednym z najstarszych, największych i najbardziej znanych stylów wushu lub kung fu. Powstał on i rozwinął się w świątyni Shaolin w prowincji Henan w Chinach w ciągu tysiąc pięćsetletniej swojej historii. Ludzie ci trenują od najmłodszych lat i opanowują wiele stylów i broni. Jak widać na filmie, wszyscy mają niesamowitą koncentrację, równowagę i wysoką tolerancję na ból. Więc to są ludzie, z którymi na pewno nie chcesz się bić. Całe życie trenują, aby stać się mistrzami kung fu i zrobią za to wszystko. Jeśli kiedykolwiek rozważalibyście zrobienie tego, zastanowiłbym się dwa razy. To na pewno jest trening, którego nie należy lekceważyć. Ci ludzie mogą dokonywać niesamowitych wyczynów zdolności umysłowych i fizycznych, które wydają się niemożliwe dla przeciętnego człowieka. Dlatego poświęcają wiele godzin dziennie na doskonalenie swoich umiejętności. Numer pięć. Jon Jones jest amerykańskim profesjonalnym zawodnikiem U F C i obecnie niekwestionowanym mistrzem U F C w wadze lekkiej i ciężkiej. Od sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku jest również w rankingu U F C tuż nad Khabibem Nurmagomedowem. Jon Jones w zasadzie nigdy nie przegrał żadnej walki, ale jego rekord to nadal dwadzieścia pięć do jednego. To dlatego, że kiedyś został zdyskwalifikowany za nielegalne użycie łokcia. Według Dany White i Joe Rogana ta strata powinna zostać zdyskwalifikowana, ponieważ nie został on technicznie pokonany. Jest on uznawany w ringu za jednego z najbardziej dynamicznych, innowacyjnych i ciągle ewoluujących zawodników w historii M M A. Ma szeroki zasięg z kreatywnym i nieortodoksyjnym stylem mieszanym z różnymi technikami kopania ciała i głowy, a także często używa kolana. Ponadto posiada doskonałą kontrolę i siłę w parterze. Numer cztery. Gino Martino, znany również jako Hammerhead, jest znany jako amerykański zapaśnik i najsilniejszy człowiek i obecnie posiada trzynaście rekordów Guinnessa. W przeszłości zdobył kilka tytułów mistrza w zapasach i walce wręcz. Ten człowiek robił potężne występy w wielu programach telewizyjnych i radiowych oraz na imprezach publicznych na całym świecie.
Jego specjalnością było łamanie głową ciężkich przedmiotów, jak betonowe bloczki. W dwa tysiące dziesiątym roku Stan Lee, twórca Marvel Comics, nazwał go The Human Anvil. Mówi się również, że jego głowa jest od dwóch do trzech razy grubsza niż przeciętna ludzka czaszka. Z łatwością łamie kij baseballowy i składa na pół metalowe pręty. Wyzywa też wszystkich, by go uderzyli w głowę. Jeśli uda im się go znokautować, zapłaci im pięć tysięcy dolarów. Już jedenaście osób próbowało, ale nikomu się to nigdy nie udało. Numer trzy. Blessing Awodibu jest uważany za jednego z najzabawniejszych kulturystów w tym sporcie, ale jest on również niezwykle utalentowany. Jest czterokrotnym mistrzem I F B B i posiada dwa klasyczne tytuły Arnolda. Ma półtora miliona obserwujących na Instagramie. W swoich wcześniejszych latach zmagał się i dążył do zostania profesjonalnym kulturystą i jak dotąd radził sobie dobrze. Pochodzi z Irlandii i tam dorastał z niedowagą. Kiedyś obawiał się zdjąć koszulkę na plaży, ponieważ ludzie mogli go oceniać za jego chudy wygląd. W pewnym momencie zdecydował się trenować na siłowni jako hobby i miał nadzieję na zdobycie trochę siły i masy. Co więcej, miał harmonogram treningu, który składa się z jedenastu różnych treningów tygodniowo i jak każdy inny kulturysta powinien zwracać szczególną uwagę na swoją dietę. Na tym zdjęciu widać go pozującego z long neck, który jest w zasadzie znany z jego długiej szyi. Numer dwa. Edward Hawthorne jest znany jako najsprawniejszy policjant na świecie z niesamowitymi umiejętnościami. Jest oficerem Armii Stanów Zjednoczonych, który niedawno został awansowany na sierżanta sztabowego. Ten człowiek strzeże ulic Pittsburgha, miasta w Pensylwanii w Stanach Zjednoczonych. Więc jeśli chcesz tam nabroić, na pewno nie chcesz na niego wpaść. W filmach, które zamieszcza na Instagramie, widać, że ma on ogromną siłę. Widać to również na podstawie jego ćwiczeń. Niektóre z nich, które pokazuje w filmach, są bardzo imponujące. W każdym razie nie będę ich powtarzał. A z kimś takim jak Edward na pewno możesz czuć się bezpiecznie idąc ulicą. I myślę, że zastanowisz się dwa razy, zanim zdecydujesz się złamać prawo, kiedy on jest w pobliżu. Numer jeden. Oczywiście musiałem dodać do tej listy Bruce'a Lee, ponieważ jest on postrzegany przez wielu ludzi jako najlepszy zawodnik wszechczasów. Oczywiście jest to przedmiotem dzisiejszej debaty, ale wiele technik autorstwa Bruce'a Lee jest nadal używanych, takich jak One Inch Punch i Jeet Kune. Zaczął trenować w Wing Chun i łączył je z innymi sztukami walki. Ten film i legenda sztuk walki jest znany z błyskawicznego stylu walki i wyrazów twarzy, które robił podczas walk. Ale także oczywiście jego filozoficzne wypowiedzi, w których mówi: bądź jak woda, przyjacielu. Dzięki niemu zmienił się przemysł filmowy, a on wprowadził kung fu w centrum uwagi świata zachodniego. Niektóre filmy, w których grał, to na przykład Pięści Furii i Wejście Smoka. Z kim nie chcielibyście walczyć? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.